Barbie wróżkę z brązowymi włosami, to błyski skrzydła, kolonę z niebieską, z różową i z taką jasną, z bluzką, sukienką, lustką, sukienką, ubraniem i butem i nogami i głową.
Rostką.
Mikrofon to można z nim śpiewać. Taki to nie mikrofon. I się można nagrywać.
Zobaczcie, ja mam tutaj takiego białego, bo się uderzyła.
No i co jeszcze, Amik? U góry nogami masz.
Może jakieś tam. O, ten. To ma łapkę serduszkową, guziki i taki kształt komputeru.
I co można na nim robić?
I można pisać różne literki i coś. To wszystko przyniesie mi święty Mikołaju. Barbie piosenkarkę. Tam Natalię i już nic.
A co to jest Natalia?
A ta się zaprasza na herbatkę, zobacz. Tak. Zrób jej zdjęcie tej Natalii i tej piosenkarce.
Mhm. A Barbie piosenkarka co ona robi?
Śpiewa, zmienia się. To wszystko mi przynieś święty Mikołaju. Mikołajek. Pa, pa.
Jeżeli chciał.